O matko, sędziowie muszą ocenić jeszcze dwa projekty, a potem mnie!
Hej, zoba!
Co to jest?
Zrobiłem nam zdjęcie i zamieniłem twarze. Wyglądamy ekstra.
Jasper! Patrz na mój stół z projektem!
Co? Chyboczy się?
Nic na nim nie ma! Gdzie jest ścios i gdzie mój projekt?
Projekt Piper Hart otrzymuje wynik 3.
Ej, patrz, masz trzecie miejsce.
Nie, tato, 3 punkty.
No i co?
3 punkty na 100!
O. Jej.
Uwaga!
Idą, już tu idą, już tu idą, już tu idą, już tu idą.
Tu jestem wrażliwy.
Dobra, dobra.
Sorki, z drogi, ludzie, z drogi, uwaga, jedziemy! Uwaga, fajne.
Gdzie wyście byli, co?
Jechaliśmy tak szybko, jak się dało.
Chcieliśmy się zatrzymać na lody.
Ale Henryk nie pozwolił.
Dobra, później będą lody. Rany.
O matko, idą sędziowie, szybko! Usuńcie stół z drogi, ustawimy machinę tutaj.
Dobra, dobra, stół dawaj tutaj.
Dobra.
Gdzie jest mój projekt? Co to jest?
Słuchaj, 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 muszę ci coś powiedzieć. Zgubiliśmy te twoje plany.
Zgubiliście? Dobra, nigdy nie mówcie do kobiety.
Dobra, dobra.
Przepraszamy!
O, ile tych zasad.
Słuchaj, Ścios próbował odtworzyć twoją machinę wrzasku, ale...
Ale bez planów nie potrafił się z tym wyrobić, więc...
Co to jest za ustrojstwo?
To taki mały projekt, na którym sam pracowałem, więc skończyłem go dla ciebie.
Ale nie mogę kłamać, że to moje.
Możesz, patrz, to jest mała kula disco z tego twojego. Pamiętasz ją? Śliczna srebrna kuleczka.
To nie moja praca. Nawet nie wiem, co robi.
Dobra, słuchaj, więc ta maszyna robi...
Będzie super.
Następna jest... A tak, tutaj mamy młodą damę, która często zdobywa drugie miejsce. Jak się czujesz?
Wie pani, nieźle. Mdli trochę.
Świetnie. Opowiesz nam o projekcie?
Raczej nie.
Dobrze. A zechcesz nam zademonstrować swój gadżet?
Ta, jasne.
Ta, bo co by miała zrobić? Nie zademonstrować?
<clears throat> Dobra.
Powiedz, Charlotte, co robi twój gadżet?
Więc najlepiej będzie zacząć od włączenia go. I aby to zrobić teraz wciskam to. To znaczy ciągnę za to. A najlepiej przekręcić to tu. Następnie...
Kliknij go! Ekran! Kliknij ekran!
Klikam ekran.
Przecież stałem tam gdzieś.
O matko, twoje urządzenie przyniosło chłopca stamtąd tutaj?
Tak, chyba.
Czy mamy teraz przerwać ten konkurs? Urządzenie Charlotte jest nie tylko najlepszym gadżetem na tym pokazie. To jest najbardziej niesamowity ludzki wynalazek wszechczasów.
Kiedy uda mi się rozwścieczyć Piper, ty i Charlotte zjecie całe wiaderko tych obślizgłych pyszności.
Dobra, więc kiedy nie uda ci się rozwścieczyć Piper, ty i Jasper zjecie całe wiaderko surowych flaków z dyni.
Ta! I to w kąpielówkach!
Co?
Powiedziałem, żeby włożyć kąpielówki, bo...
Weź, weź, bądź cicho. To zakład stoi?
Zakład stoi.
Dla pewności bez kąpielówek.
Dość nie gadać!
No! Witam was.
Mówiliśmy, zakład nie jest to kąpielówki.
No wiem, ale pokazuję swoje nowe.
Patrzcie, kto wrócił. Ja i Piper.
Tato, proszę, nie rób tu kina.
Cześć, mała! Zgadnij, co dziś jest na kolację. Kulki z homara i fofu.
Na serio?
Tak!
Ej, co to jest fofu?
Smakuje jak tofu.
Ale jest zrobione z mięsa.
Ta. A, tak. Ekstra. Cały kapitan.
Cześć, siemacie.
Cześć!
Henryk.
Nie kichać.
Ej, też chora?
Nie, tylko kolekcjonuję zasmarkane chusteczki.
Ochyda.
Dzień dobry, kochani!
No siema.
Cześć, sios.
Ponieważ jest sobota rano, patrzcie, co mam. Babeczki.
O.
Wow.
Super.
Ej, Henryk, podasz mi jedną?
Ta, jasne.
Rany sios!
O, babeczki!
Nic się nie stało.
A ten co odwala?
Nie wiem. Dziwnie się
A, cały dzień mam tego słuchać?
Hej, moja rodzina też choruje.
Ta.
Jasper, jak się czujesz?
Świetnie, jestem tylko zmęczony od trzymania palety.
Wyżej!
A Jasper to co? Był z nami i dotykał próbówki. Też ma twoją chorobę?
Czekaj, sprawdzę. Jasper jest czysty. Nie ma choroby.
Ale my mamy, a on nie?
Nie wiem, dlaczego Jasper jej nie ma. Powinien. Moja choroba jest bardzo zaraźliwa.
Ej, Ścios, nie rozumiem, co się dzieje.
Ta, sam widzę.
Ale możesz wyjaśnić, co ze mną robisz?
Słuchaj, badam cię, żeby odkryć, dlaczego nie zachorowałeś. Dzięki temu uleczę innych ludzi.
O, jasne, teraz czaję.
Ta, bo zgłupiłem to dla ciebie. Teraz pobiorę ociupinkę twojej krwi, żeby ją zbadać.
No, dobra.
To może boleć dość strasznie.
W jakim sensie dość strasznie?
Poczułeś to?
Tak! Poczułem to!
Dobrze. Teraz pobiorę ociupinkę twojej krwi.
Ej, ej, ej! O! O!
Jest! 4 litry twojej krwi. <laughs> A teraz
Co? Co teraz robisz?
wlewam trochę twojej krwi do tego plazmatycznego płynu i jeśli się zapali, to jest lekarstwo. O! Pali się, to działa!
To teraz możesz zrobić lekarstwo dla Henryka i reszty?
Ale z 4 litrów twojej krwi mogę zrobić lekarstwo dla 2 ludziów.
Ale musimy uleczyć 6 ludziów.
Tak, potrzebujemy więcej twojej krwi.
Ale przecież zabrałeś mi już 4 litry, a mam przeczucie, że moje ciało nie ma dużo więcej.
Ej, kto tutaj jest, doktor?
Nikt nie jest.
Racja. Masz. Jedz surowe mięso.
Czekaj.
Chodzi ci o tego sztucznego węża?
Skąd wiesz, że jest sztuczny?
Myślę, że wcale nie jest.
Ta.
Co wy? Sprzedają je po 5 dolców na gminnym jarmarku. Na serio myślicie, że to coś jest żywe? Jest żywy! Jest żywy!
Nie zachowuj się jak dziecko.
O, patrzcie, tam też są węże!
No, skąd się biorą?
Ten świr je przyniósł! Widziałem, jak je wyciągał z worka! Więc walnąłem typa gaśnicą i związałem przedłużaczem. Ty! To woźny Jet?
Przysięgam, nienawidzę cię bardziej niż siebie samego!
Dobra, niech nam ktoś powie, co tu się dzieje.
O, widziałem jak...
Powiem wam, co się stało! W tej szkole są szczury. Więc wypożyczyłem strój ochronny i kask i kupiłem 25 węży, żeby zjadły szczury.
Widzisz? To nic ważnego. <laughs> Wiedziałem. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem! Wielkie brawa, Jasper!
Ale ja...
Opowiem o tym w swoim podcaście. Masz to jak w banku.
Ej, czy może ktoś mnie rozwiązać?
Wąż! Wąż ukąsił mnie w łokieć!
To jest pani Shapen.
Ta. Mały, zajmij się nią.
Co? Ale ja nie wiem, co zrobić z ukąszeniem węża.
Idź tam, włóż sobie jej łokieć do ust i wyssij jad.
Ale <clears throat> to ohydne.
Tylko tak uratujesz jej życie. Idź tam i wyssij ten jad.
Nie, ja, zgoda. Wszystko będzie dobrze. Proszę się nie bać.
Czesia!
Słuchaj, przez następne 2 miesiące nie chcę od ciebie słyszeć o żadnym przestępstwie, jasne?
A jak będę świadkiem włamania?
Będziesz milczał.
A jak będę świadkiem wypadku?
Będziesz milczał.
A jak usłyszę tykającą bombę?
Wyluzuj. I masz milczeć. Dawaj, idź rozwiązać tego ciecia. Szybciej, niebezpieczny! Jest podcast do zrobienia.
Nie wypluwaj tego do mojej torby!
A, Jasper! Miło cię widzieć. Co słychać?
Chyba nieźle.
Zaraz. Co jest, synu? Jesteś smutny jak dziewczynka pod choinką.
Dziewczynka pod choinką będzie raczej szczęśliwa.
Nie, jeśli jest dziwna i nie ma żadnych przyjaciół. O, to dzwonek do tylnych drzwi. Wracam za dwa kichy.
Mitch Bilski. Kradnie.
Masz milczeć.
Cukrowy but. O rany!
Ha! Teraz wreszcie wpadłeś, Mitch!
Co ty?
Co się stało? Kto zabrał mój cukrowy but?
On! Pan patrzy! Trzyma but!
Nie, nie, nie! Ja go nie wziąłem, to był on!
<laughs> Nie, mówi się, ten kto trzyma, ten kradzina, nie?
Co?
Tak, to powszechnie znane powiedzenie.
Niech pan uważa, panie Słodzik. Może być niebezpieczny.
Ja niebezpieczny? Moje ulubione danie to zupa!
To dobrze. W kiciu nazwą cię włam gorący rosół.
Niech pan mnie posłucha! Pan mnie zna! Jestem na ścianie!
Byłeś!
<laughs> Ta, ekstra! Niech pan dzwoni po gliny.
Racja!
Tak! Niech pan dzwoni! Tylko pod żadnym pozorem nie po kapitana i niebezpiecznego.
O tak, do nich też! Niech pan wezwie kapitana i niebezpiecznego do tego łobuza.
O, no pewnie, że tak.
Przeniosłem je z domu.
A, to dobry chłopiec.
Oczywiście,
To nie moja wina, to on
Nie wszyscy naraz!
Cisza, cisza!
Wy tu zaczekajcie, a niebezpieczny i ja pogadamy z podejrzanym.
Tak! Jakkolwiek się nazywa.
Nazywają go włam gorący rosół.
Wcale, że nie!
Widzicie? Widzicie? Widzicie, jaki jest gwałtowny?
Ej, ej, ej! Odłóż mi zaraz te żelki!
Ale to on!
Ej! Odłóż mi zaraz te żelki. Dobra?
Słuchaj, naprawdę chciałeś ukraść cukrowy but?
No pewnie, że nie. Mitch mnie wrobił.
Aha, jasne. Rozwiązane! Idziemy robić podcast.
Czekaj.
Co mam teraz zrobić? Pan Słodzik chce mnie aresztować.
Weź się wyluzuj, nie aresztują cię.
Niech myślą, że aresztują.
Ta, dobra.
Pan posłucha! Ja i Niebezpieczny zabierzemy tego łotra o kręconych włosach do aresztu.
Zgadza się.
Ha! Dobrze.
Cześć, kapitanie.
Niebezpieczny!
O, policja!
Przechodziliśmy obok i zobaczyliśmy was tutaj.
Pomóc wam?
O nie, nie, wszystko w porządku.
Glino spójnie, no.
Zaraz, moment. Widziałem już go wcześniej.
No ta, nie aresztowano go rok temu w parku Swellview?
Tak. Za używanie damskiej toalety. Jesteś popaprany.
Nie, to było dlatego, że siostra kolegi kazała mi...
A nie byłeś też aresztowany podczas świąt w ratuszu za noszenie więcej niż jednej czapki?
Ale...
A dzisiaj próbował ukraść to!
No właśnie, to on.
Nie, to nie ja! Ja tylko go trzymałem!
Ale wiesz, jak mówią...
Kto trzyma, ten kradzina.
Dobra, niech ktoś mi przyniesie słownik i pokaże mi słowo kradzina!
Dobra, posterunkowi, spokojnie. Zabierzemy go do aresztu.
Nie, pan i Niebezpieczny dość już pomogliście miastu.
Nie, nie, to drobiazg, naprawdę damy sobie radę.
Sami go zabierzemy.
Nie, my go
nie, mamy po drodze.
Kapitanie, niebezpieczny, zakuli mnie!
No weź im coś powiedz. Czekajcie, nie zabierajcie go, to nasza robota!
Posiedzisz sobie za mój cukrowy but!
Zostawcie go nam!
Ty łobuzie!
Zostawcie! Ej, spokojnie, Gwen nawet wie, że ja jestem kapitanem.
Co ty robisz?
Wiecie co jeszcze?
Co?
Gwen i ja pobierzemy się.
Cześć! Co tu się dzieje?
Ray żeni się z kobietą, którą zna od 3 godzin.
Co? I dlaczego Jasper ma te rzeczy na głowie?
Bo włosy mu się same nie kręcą.
Co?
No proszę, uśmiechnij się do mnie. A! Opluła mnie!
Czekaj, czekaj, chodź. Nie jest źle. Zaraz. Wytrę to. Czekaj, chodź tu, pokaż.
Henryk. Jasper.
Cześć, Gwen.
Jasper, może idź do łazienki.
Ale mi się nie chce.
Kochany kolego, idź w tej chwili do łazienki i posłuchaj Celine Dion na telefonie.
Dobra! Ej, proszę pani, co oni tu robią?
Bardzo proszę, włączcie wiadomości!
Hej, chłopaki, pokój nauczycielski czeka!
Oh yeah! Pokój nauczycielski! Dawaj, idziemy!
Trent?
Dzięki, Mary. Rozwścieczony rabarbar, czy też może boski bekon? Który wygra konkurs i zostanie nowym smakiem Frittles? Po wyjaśnienia udamy się do fabryki Frittles.
Cześć! O, nie lenić się! Rozdajemy bezpłatne próbki dwóch nowych smaków w całym Swellview. We wtorek możecie wejść na stronę frittles.com i zagłosować na smak, który ma wygrać.
O, matko! Ten niebieski boski bekon jest niesamowity. Pokaż to.
Ta, ale w rozwścieczonym rabarbarze jest jakiś odjazd.
A, Charlotte, na który głosujesz?
Na żaden. Nie mam czasu, żeby głosować na durne chipsy.
Co?
Charlotte!
Ej, ludzie umierali dla prawa głosu. W necie.
Na 100% głosuję na rozwścieczony rabarbar.
A, jasne.
Ty też?
Nie, chyba zagłosuję na ten tu boski bekon. Całkiem dobry. Co?
Nic. Nie chcę o tym mówić.
Jasper, o co ci O, no weź. Jesteś tam niezły, bo chcę wybrać inny smak niż ty?
Nie jestem na ciebie zły, ale rozczarowany. I trochę zły. Dobrze. A oto pajacyk dla pani psa.
No, <laughs> strasznie dziękuję. Zrobię mu dziś niespodziankę.
O! I proszę przyjąć tę darmową tutkę Frittles i nie zapomnieć, by we wtorek zagłosować na czerwone.
<laughs> Oczywiście, dziękuję.
<laughs> Ty, nie wolno kazać ludziom głosować na czerwone.
Ale dlaczego nie mogę im tego kazać?
No bo ja jestem niebezpieczny i głosuję na niebieskie, no.
Dobra, chodźmy teraz na dół.
O, więc ty jesteś niby ważniejszy ode mnie, bo jesteś pomocnikiem superbohatera, a ja gościem z zakontuaru.
Nie. Jest inny powód.
Chłopaki, patrzcie, wielki ołówek! Wow, <laughs> nie jesteś praktyczny.
Ray chce, by wygrały czerwone, a on jest kapitanem i powiedział, żebym namawiał klientów do głosowania.
O! Co ty?
Mhm.
Dobra, wiesz co? Idę z nim pogadać. Od razu z nim pogadam, bo tak się nie robi.
Pogadaj! A ja będę się rozkoszował identycznym z naturalnym smakiem rabarbaru!
Synu! Granat protonowy.
Ale on jest fajny.
Synu!
Dobra.